Tadeusz Żuliński urodził się 30 listopada 1839 roku w Krakowie, w cieszącej się niewielką autonomią Rzeczypospolitej Krakowskiej, której byt polityczny był efektem porozumienia zaborców podczas Kongresu Wiedeńskiego. W 1846 roku Rzeczpospolitą Krakowską zlikwidowano, wcielając ją bezpośrednio do Cesarstwa Austriackiego, a rodzina Żulińskich postanowiła przenieść się do Warszawy. Tam w 1850 roku Tadeusz rozpoczął naukę w gimnazjum, którą następnie kontynuował na nowo powstałej Akademii Medyczno-Chirurgicznej. Od początku studiów medycznych zaangażował się w patriotyczną działalność organizacji studenckich, przez co na skutek antypolskich zarządzeń władz uczelni musiał opuścić Warszawę i kontynuować naukę w Kijowie. W 1861 roku przeniósł się wraz z bratem Józefem na Uniwersytet Karola w Pradze. Tam działał na rzecz zbliżenia pomiędzy Polakami i dążącymi do odrodzenia narodowego Czechami. Żuliński, który nauczył się języka czeskiego, okazał się doskonałym propagatorem polskich idei niepodległościowych pośród czeskich kolegów. Efektem tego było wsparcie Czechów, jakiego udzielali Polakom podczas powstania styczniowego, a także po jego upadku, kiedy to Austriacy uwięzili na ziemiach korony świętego Wacława wielu powstańców. Nim jednak do tego doszło, powrócił do Krakowa, gdzie na tamtejszym uniwersytecie ukończył studia medyczne. Chcąc kontynuować pracę naukową na uczelni, został asystentem wybitnego fizjologa profesora Gustawa Piotrowskiego. Po wybuchu powstania styczniowego został sekretarzem konspiracyjnego Wydziału Rządu Narodowego do spraw zachodniej Galicji. Jego zadaniem była dbałość o zaopatrzenie dla sił powstańczych oraz koordynacja działań ochotników gotowych przyłączyć się do walki z Rosjanami. Dwukrotnie aresztowany przez władze austriackie, zagrożony dwuletnim więzieniem, zostaje uwolniony za sprawą interwencji rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego profesora Józefa Dietla. Nie mogąc zostać w Krakowie, zdecydował się na emigrację i w 1864 roku wyjechał wraz z bratem Józefem do Paryża. Tam zasłynął jako lekarz filantrop, który nie odmawiał żadnemu wygnanemu z ojczyzny rodakowi pomocy i spieszył do chorych piechotą lub omnibusem, bo przeznaczone na dorożkę pieniądze wolał oddać bardziej potrzebującym. Dzielił się z chorymi ostatnim groszem, nieraz też, jeśli chory był opuszczony, pełnił przy nim posługę, nie pozostawiając go samym. Wśród pacjentów Żulińskiego często zdarzali się prości żołnierze powstania, od których lekarz nigdy nie brał pieniędzy. Wkrótce po przybyciu do Paryża Tadeusz Żuliński założył wraz z bratem szkołę wieczorną dla polskich rzemieślników, której ukończenie pozwalało na ułożenie sobie łatwiejszego życia we Francji. Bracia Żulińscy sami bezpłatnie nauczali, angażując również przyjaciół, którzy przez nich uproszeni także wykładali niektóre przedmioty, nie pobierając żadnych honorariów. Wielu byłych żołnierzy, których klęska powstania zmusiła do opuszczenia ojczyzny, zawdzięcza tej szkole uniknięcie losu żebraków i godne życie na emigracji.
Podczas wojny francusko-pruskiej i oblężenia Paryża w 1870 roku Żuliński otrzymał od rządu francuskiego stanowisko głównego lekarza w dzielnicy Montrouge. Ponieważ dzielnica ta była obiektem codziennych bombardowań pruskiej artylerii, większość zamożnych mieszkańców przeniosła się do bezpieczniejszych dzielnic. Pozostali tylko najubożsi, którzy kryli się po piwnicach i to do nich wśród pękających granatów i przelatujących nad głowami pocisków chodził dr Tadeusz Żuliński opatrywać rannych i leczyć chorych. Robotnicy serdecznie polubili polskiego lekarza, który nie lękał się kul, a po zakończeniu walk nie chciał wziąć od rządu francuskiego żadnego wynagrodzenia, za zapłatę mając, jak sam powiedział, szczerą wdzięczność najuboższych mieszkańców stolicy Francji. W 1871 roku Tadeusz Żuliński powrócił na teren zaboru austriackiego. Osiedlił się we Lwowie, gdzie utrzymywał się z posady chemika patologa w miejscowym szpitalu. Został też wybrany do Rady Miasta i z sukcesem zabiegał o powołanie Wydziału Lekarskiego na Lwowskim Uniwersytecie. Podobnie jak w Paryżu leczył najbiedniejszych. Często bywał we lwowskich przytułkach, gdzie piastował stanowisko stałego lekarza, nie pobierając za pracę wynagrodzenia. Propagował ćwiczenia gimnastyczne, o których obecność w szkołach zabiegał u władz oświatowych. Był redaktorem przewodnika gimnastycznego, a od 1875 roku wiceprezesem Lwowskiego Gniazda Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. W 1877 roku jako miejski patolog, robiąc analizę chemiczną krwi, uległ przypadkowo zakażeniu, które mocno nadwyrężyło jego organizm. Do pełni zdrowia nigdy nie powrócił, choć nadal ciężko i wytrwale pracował, niosąc pomoc potrzebującym. Dr Tadeusz Żuliński zmarł 18 stycznia 1885 roku w Lwowie. Pochowany został na koszt miasta Lwowa na cmentarzu Łyczakowskim, a jego pogrzeb wśród dzwonów wszystkich lwowskich kościołów zgromadził tłumy mieszkańców oraz liczne delegacje polskie i zagraniczne. Z całej Europy napływały listy kondolencyjne, w tym najliczniejsze z Czech i Francji. Nad trumną ozdobioną dziesiątkami wieńców pochylali głowy najznamienitsi obywatele Lwowa oraz prosty lud, świadomy wielkiej straty, jaką była śmierć tego szlachetnego człowieka, który swoje zdrowie przedkładał nad zdrowie innych.